Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. I tutaj postawmy kropkę. Wiemy, co się dalej stało. Przeczytam tylko to ostatnie zdanie, że Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. I to jest prawda, że uczniowie Jezusa często nie wiedzą, jak się zachować w każdej sytuacji. Nie wiemy często. I to jest taki przytyk względem nas. No bo ludzie tego świata, to wiadomo, no żyją w ciemności. Myślą o sobie, są nastawieni egoistycznie do świata. Pieniądze są dla nich ważne, może nawet najważniejsze. Bez pieniędzy się źle czują. Nie mają Boga za swojego obrońcę. No nikt nad nimi nie stoi. Oni sami muszą o siebie zadbać, a my przecież mamy Boga. A jeśli mamy Boga, to mamy też mądrość, roztropność działania, podejmowania tych mądrych decyzji w każdej sytuacji. Często nam tego brakuje. Nie znamy prawdy, chociaż jesteśmy uczniami Jezusa, który jest prawdą i idziemy za Nim. A my nie wiemy, co mamy robić. Nie chcę wymyślać teraz tych sytuacji, które każdy z nas może przeżyć lub przeżywa, lub przeżywał. Wiesz, w czym jesteś. Może teraz siedzisz sobie i się zastanawiasz, co mam teraz robić? Nie wiem, co mam zrobić w tej sytuacji. Ludzie tego świata by wiedzieli, a ty nie wiesz. Dlaczego? Bo jesteś uczniem Jezusa, a powinieneś wiedzieć. Powinieneś znać mądrość Bożą. Jezus nie miał takiej sytuacji, że usiadł sobie i nie wiedział, co ma robić.
Uczniowie po zesłaniu Ducha Świętego, kiedy byli Kościołem, kiedy stali się Kościołem, no to też nie mieli takiej sytuacji, że nie wiedzieli, co mają robić. Wiedzieli. Modlili się, wzrastali w Panu przez trwanie w nauce apostołów, czyli znali naukę apostołów, trwali w łamaniu chleba, na modlitwie, we wspólnocie. Takie cztery filary ich wiary. My mamy cztery cnoty kardynalne: roztropność, umiarkowanie, sprawiedliwość, męstwo. Te cnoty mają nam pomóc w działaniu, w każdej sytuacji, w jakiej się znajdziemy. Święty Paweł mówi w dzisiejszym pierwszym czytaniu w liście do Rzymian takie zdanie. Bracia, jestem co do was przekonany, że pełni jesteście szlachetnych uczuć, ubogaceni wszelką wiedzą, zdolni do udzielania sobie wzajemnych upomnień. Wy wszystko już wiecie. Wy macie wszelką wiedzę. Powinniście wiedzieć, co macie zrobić. Dlaczego sami z siebie nie wiecie? Czyżbyście już nie byli uczniami Jezusa? Czyżbyście już romansowali z tym światem i dlatego nie wiecie, co macie zrobić? Bo sól, którą jesteście, straciła już swój smak, ta sól. Wy jesteście solą tej ziemi, światłem tego świata. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Nie wiecie, co to już jest dobro, a co jest zło? No to jest oskarżenie Pana Jezusa względem nas, uczniów Jezusa. No tak jest, tak się dzieje, szczególnie teraz, kiedy żyjemy w takim rozdarciu w Kościele. Nie boję się tego powiedzieć. Mamy dwa kościoły obecnie. Kościół Chrystusowy i antykościół z siedzibą w Watykanie. I to na samym szczycie już usiedli ludzie, którzy tworzą nowy kościół. I nie boją się o tym coraz głośniej mówić. Leon XIV mówi, że jeszcze nie jesteśmy gotowi na zmianę doktryny. Czyli można ją zmienić, tak? No nie można jej zmienić. Drogi papieżu Leonie XIV, nie można żadnej doktryny zmieniać. Nie można zmieniać wiary, moralności, a to się zmienia z każdym dniem. Z każdym dniem o czymś takim słyszymy, że coś się zmienia. Ludzie się buntują, sami nawet często nie wiedzą dlaczego. Mają ten sensus fidei, czyli zmysł wiary, który im podpowiada, że coś jest nie tak.
Coś tu śmierdzi. Kiedyś pachniało, teraz zaczyna śmierdzieć. No i co ja mam z tym zrobić? No co ja mam z tym zrobić? Nie? No, powinieneś wiedzieć. Co mówi Biblia? Radujcie się, cieszcie się, gdy was wyłączają z synagog, gdy mówią wszystko fałszywe o was. No nawet ojciec Szustak chciałby batorzyć, tak powiedział w ostatnim chyba odcinku swoim, tam na Languście, że chciałby batorzyć tych, którzy no tak się zachowują, jak ja na przykład, albo jak inni ludzie, którzy występują przeciwko tej nauce, która jest teraz głoszona. Batorzyć, czyli co, bić batem? A czemu nie kamieniować? No ale on później się powstrzymał i mówi, no ale ja tak nie mogę, muszę się powstrzymywać, bo to jest złe. Parafrazuję jego słowa teraz, ale taki jest wydźwięk tych słów. Batorzyć chcesz nas, ojcze Szustaku? Zaczynają wychodzić kwiatki z was, owiec, raczej wilków, którzy są ubrani w owcze skóry. Już wiadomo, kto jest wilkiem w owczej skórze. My to już dawno czuliśmy, tylko nie potrafiliśmy tego nazwać. No i często też nie wiedzieliśmy, co mamy zrobić. A teraz już wiemy, co mamy zrobić. Mamy się uczyć, dokształcać, wykazywać błąd, nastawać w porę i nie w porę. Mamy być pewni, że Bóg jest po naszej stronie, bo my jesteśmy po Jego stronie. Mamy przeżyć trudne chwile, mamy przejść przez ciemną dolinę i zła się nie ulęknąć, bo Pan jest naszym pasterzem. Dlaczego oni tak zaczynają mówić? Bo tracą argumenty. Bo okazuje się, że ich argumenty są pozbawione mocy sprawczej. I dlatego zaczynają łapać za baty, za kamienie, kije. No i on nawet, ten ojciec Szustak, powiedział, że my nie jesteśmy braćmi. Protestanci są braćmi, ale my już katolicy wierni tradycji, wierni nauczaniu Kościoła, już nie jesteśmy braćmi. <laughs> Ale się pomieszało, co? Pomieszało się i poplątało się. Ale musimy być roztropni, jak węże i nieskazitelni jak gołębie. Mamy błogosławić tym, którzy nas prześladują. Mamy przestać szemrać. Nie szemrajcie przeciwko Bogu. Głoście prawdę.
Jedna z pani zapytała mnie, czy jak głoszę prawdę, to szemram? Ale ta prawda nie podoba się tym, którzy ją słyszą. Nie, to nie jest szemranie. To jest głoszenie prawdy. To jest nastawanie w porę i nie w porę. Ja wiem, co jest roztropne, co jest dobre, co jest sprawiedliwe. Ja to wiem, ja muszę to wiedzieć. Bo Bóg mi to daje, Bóg mi daje to światło. Dlaczego? Bo czytam Biblię. Bo trwam w nauczaniu apostołów. Bo trwam w Kościele, w łamaniu chleba, czyli w Eucharystii, we wspólnocie. I ja wiem, co jest dobre. Bo to dobro pochodzi z góry. Ono nie pochodzi zawsze z dołu. A dzisiaj ludzie usiedli sobie na dole, no i chcą stworzyć dobro, nowe dobro, nową jakość, która będzie smakowała wszystkim, całemu światu. Cały świat to przyjmie. Nie przyjmie świat światłości. Świat jest w ciemności. I musimy o tym pamiętać, bo kiedy o tym zapomnimy, to sufit nam się na głowę zwali i nie będziemy wiedzieć, co mamy robić. Usiądziemy i powiemy, no ja nie wiem, co mam teraz robić. Zdrowie mi siadło, praca odeszła, przyjaciele odeszli, dzieci się mnie wyrzekły, mąż mnie zostawił, żona mnie zostawiła, inni wytykają mnie palcami, a może już nawet nie chcą odbierać moich telefonów. Nie wiem, co mam robić. No, złorzecz Bogu i umieraj, tak mówiła kiedyś żona Hioba. Ale Hiob mówi, nie bądź głupią kobietą. Mówisz jak kobieta szalona. Nie mogę tak powiedzieć. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Bóg dał i Bóg zabrał. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. W tej rzeczy Hiob okazał się sprawiedliwy. Roztropny, bo za sprawiedliwością zawsze idzie roztropność. Męstwo, umiarkowanie. Nam tego potrzeba. Obyśmy wiedzieli, co mamy zrobić. Obyśmy czytali Biblię, bo w Biblii są odpowiedzi na nasze pytania. Bóg do nas mówi przez Biblię codziennie. Ja wiem o tym, że do was też mówi. Do mnie mówi, do was mówi. A ci, którzy jeszcze nie zaczęli czytać Biblii codziennie, to zapraszam. Zacznijcie czytać Biblię codziennie. Wtedy Biblia będzie broniła nas, was, będzie mówiła nam wszystkim, co mamy robić, co mamy myśleć. Bo Biblia to jest osoba, to jest spotkanie z Jezusem.
Tak jak w Eucharystii. Mam nadzieję, że to komuś pomogło to moje gadanie. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.